Pierwszy raz jestem u barbera, tak naprawdę na 100% i ja się mega cieszę, że to jesteś właśnie ty.
Ja też jestem dumny, że przyszedłeś akurat do mnie.
Ostatnio sobie je odbiłem takim specjalnym zabiegiem Hair Up, żeby mi troszeczkę się odbiły i zresztą widzisz, że one takie są lekko stojące. Boki mnie denerwują, więc zawsze te boki staram się robić krótko, ale... Jezus, ja nigdy tyle nie mówię. U fryzjera zawsze dobra, jak będzie. Tu jest taka różnica i ja widzę cały czas taką linię, wiesz?
Kontrast. To, że mówisz, że nie lubisz siebie, jak ta fryzura jest taka za bardzo płaska, to z tego względu, że twarz jest bardziej pociągła i faktycznie ma taki idealnie prostokątny kształt.
Dokładnie. Pociągła.
Generalnie dążymy do tych ostrych kształtów, ale u ciebie wręcz przy pociągłości to jest zbyt przerysowane i też nam pojawia się delikatnie na skroniach takie zaokrąglenie. Tak jak sobie tutaj spojrzysz, tu jest idealnie prostokąt.
Chciałem zapytać, przepraszam, za kola.
Nie, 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 absolutnie.
<laughs> Już się wystraszyłem.
<laughs> Fajnie, gdybyśmy tu mieli delikatnie rozbudowany ten fragment, na nim zaznaczyć takie ostre kontury, a tutaj wystopniować te boki nad uchem tak półokręgiem trochę krócej.
Tak. Super.
Dzięki czemu en face patrząc będziesz miał idealnie ostry kształt, nawet trochę trójkątny, co bym u ciebie sugerował, a jednocześnie będzie fajnie to wyglądało, będziesz miał tą świeżość taką.
Tak, tak. Super. Nie no, w ogóle słuchaj, nie mam pytań. Nie no, w ogóle nie musisz mi pokazać tego lusterka. Nie, jest przepięknie. Wychodzę i nie poprawiam nic i nie ruszam w ogóle włosami. Nie, po prostu wszystko mi się podoba.
Tak, no tak jak widziałeś, one same się ułożyły.
Tak.
Ja je bardzo naturalnie wysuszyłem. No i zwróć uwagę, jak fajnie ta grzywka faktycznie nam wyprofilowała to, co chcieliśmy. Czyli tutaj rozbudowała delikatnie skroń, no możesz się bawić tymi włosami.
Bardzo. I wiecie, co powiedział, że mam kształtną głowę. Także widzicie, mam, no.
Bardzo kształtna.
A niektórzy mówili, że nie mam kształtnej głowy.
Teraz wiesz.
Teraz będę tak właśnie wyglądał.
To była dla mnie przyjemność.
Maciej, a powiedz mi, czy ty taki zawsze taką jesteś oazą spokoju?
Tak, w pracy zawsze, poza różnie, ale w pracy zawsze.
Ja zawsze ciebie obserwowałem i taką masz oazę spokoju, czego mi brakuje. Ja jestem, widzisz, jestem, o!
Ogień i woda, ale
Ale mi się to bardzo u ciebie podoba, to jest wspaniałe.
mi u ciebie również, więc widzisz, fajnie, że możemy być różni i robić fajną robotę.
Tak jest. Dziękuję ci bardzo.
Również pięknie dziękuję, bardzo miło było.
Dzięki. Dzięki.